Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Hejka kochani, chciałam się z wami przywitać. Dziś mamy Wielki Piątek i mamy wolne, nie idziemy do pracy dzisiaj. Ja mogę odpoczywać i rozbijać swoje zakwasy. Słuchajcie, mam wielkie zakwasy, e, <laughs> ale jest okej, damy radę. Wstałam dzisiaj wcześnie, bo obudziłam się o ósmej, e, poszłam się ogarnąć. E, teraz sobie będę robić śniadanko, jakąś sałatkę owocową. Myślę, że sobie dzisiaj zrobię na śniadanko. Ja wczoraj wróciłam z pracy wieczorem, yy, nic nie robiłam, też wczoraj nie vlogowałam, bo byłam właśnie na popołudniówce, tak jak Wam mówiłam w ostatnim vlogu. No i dzisiaj stwierdziłam, dzisiaj będę vlogować. Yy, dzisiaj mam typowo dzień taki lazy day, jutro idę też niestety na popołudniówkę i wczoraj był wielki ruch, słuchajcie, było tyle ludzi. Trzy kasy i tak było jeszcze fol i stali tam już do tych wszystkich lodówek, była masakra. Nie było nawet jak odetchnąć. Wchodziła koleżanka na moją kasę, żebym mogła iść do toalety, bo musiałam iść ciku, tak samo u drugiej. Jak coś, to wchodziły dziewczyny do naszych kas, nawet jej nie zamykałyśmy, bo nie było jak. No, a jak skończyłam pracę, to nawet przyszedł jeden pan i mówi, przepraszam, mam pytanie. Ja mówię, tak, słucham. Dlaczego pani zamkła kasę, widząc, że jest tyle ludzi? Ja tak na niego patrzę spod okularów, bo właśnie kończę swoją pracę i mam od trzech minut skończoną swoją pracę, dlatego zamkłam. Koleżanka przyjdzie i weźmie, będzie dalej kasować. Aha, okej, dobrze, dobrze. No przecież wiadomo, że nie zamkłam kasy, bo miałam taki kaprys. Jak widziałam, że tyle ludzi stoi. No ale to było takie, wiecie. No, także wstałam, będę się brać za ogarnianie. Teraz sobie zrobię śniadanko, zjem sobie sałatkę, podładuję też kamerę, żeby mieć na cały dzień. Dziś mnie bardzo boli głowa. Wypiłam już zieloną herbatę, ale yy, nie wiem czemu mnie tak ta głowa dzisiaj jakoś boli. Może też zmiana pogody, bo pada u nas deszcz. Pogoda ma być na święta niestety nie taka, jak sobie wymarzyłam, bo miało być ogólnie ładnie i słonecznie. Już się zmieniło, że nie ma być że nie ma być słońca. Nie piszę, że ma padać deszcz, ale słońca też, słoneczka nie będzie. Szkoda, bo chciałam na spacerek iść, gdzieś pojechać na jakieś łąkę, posiedzieć na kocyku, ale od dwóch dni pada, więc wszystko będzie mokre, więc lipa. Ale to nic, no tak to jest, słuchajcie, w marcu jak w garcu. Dobra, e, idę posprzątać, zrobić sobie śniadanko. Muszę kotki z łóżka wywalić, bo Siwar lubi zawsze, jak ja wstaję z łóżka i idę się szykować, to on zaraz bierze sytuację, korzysta z, z okazji i szybko się tutaj wali na moją, na moje miejsce, gdzie ja spałam i śpi sobie cały czas. I tak słodko cały czas śpi. Jezu, ja je kocham. To są moje dzieci. A ta tam siedzi na stole. Co ty tam patrzysz? Co ty tam obserwujesz? Co ty obserwujesz, co? Co obserwujesz?
No cześć, ziabciu kochana. A, ty ciepełko tu leci, ciepełko z grzejnika. Ty się tu grzejesz, tak? Wyłączymy go. Wiesz, Kleo? Bo już niepotrzebnie grzejemy tyle w domu. Potem za ciepło. Patrzcie, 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 patrzcie. Moja mysia, tak? Jesteś mysia? <laughs> Słodzinka. Wszyscy was tutaj wczoraj w vlogach bardzo chwalili i podziwiali, że takie słodziaki jesteście. No, no, włosy mam skarbowane jeszcze z wczoraj, fajnie się trzymają. To jest u nich, y, ulubię, ul, lubię, uwielbiam, jak są włosy skarbowane, to one są, y, nie są tłuste w ogóle tak szybko. To jest fajne. Lubię bardzo. Uwielbiam wręcz. No. Dobra, kochani. <clears throat> To ja kończę. Idę robić sobie śniadanko. Tak, Kleo? Idziemy robić śniadanko. Potem posprzą- posprzątamy i może sobie zrobię nowe paznokcie. Nie wiem. Zobacz, jak się, jak się te trzymają, bo jeszcze się w miarę trzymają. Nie wiem, chciałam na święta jakiś ładny kolor, może róż albo jakiś taki neon ostry, ale nie wiem, zobaczę. Zobaczę, jak one się trzymają, bo jak są mocno przyklejone, to nie będę ich odrywać na chama. Nie? Moja pisiu? Chodź. Chodź tu. Chodź tu. <laughs> No, dobra, kochani, to idę. Wam życzę również smacznego śniadanka. Ja z Siwarkiem wam życzę tego. Zobaczcie, jaki jest słodziak. No. Dobra, to buziaczki i do później. Kochani, ja już po śniadanku. Zjadłam śniadanko. Mamy trzynastą godzinę. Właśnie zastanawiam się, czy nie zrobić sobie sportu. I chyba to teraz zrobię, bo mam teraz na to ochotę. Eee... No. Ja też już dzisiaj w sumie stałam, powiem wam, z bólem głowy od samego rana. Dzieją się rzeczy dziwaczne, w ogóle porażka totalna, nie? Eee, powiem wam szczerze, że ludzie są naprawdę debilami, idiotami. I niestety dzisiaj się znowu o tym przekonałam. Teraz mówię o życiu realnym, a nie o, o, o YouTubach, czy tam o, wiecie, o, o nie wiem, komentarzach. Po prostu mówię o życiu realnym. Ech, porażka totalna, słuchajcie. Mm, mam bardzo zły dzień dzisiaj. Ja jestem też taka, że ja wam to powiem, bo wiecie, jest na vlogach często pokazywane samo piękno, yy, super nastrój, jak to fajnie życie jest i tak dalej. U mnie niestety tak się kuźwa nie da, bo ja nie jestem w stanie powiedzieć wam, że u mnie jest zarąbiście albo że super się wszystko układa, bo u mnie się nigdy nic fajnie nie układa, tylko wręcz przeciwnie. I właśnie wam pokazuję raczej na tych vlogach, jak mimo wszystko tych negatywnych sytuacji w życiu i tak dalej trzeba sobie radzić i jakoś mieć ym, pozytywny, pozytywne podejście do tego, o, w ten sposób.
Bo ja Wam mówię, <clears throat> uwierzcie mi, u każdego człowieka, który nagrywa vlogi, który jest na YouTubach, czy na Instagramach, czy na TikTokach, każdy przechodzi zawsze coś. Nigdy nie ma tak, że jakiś człowiek jest po prostu idealnie, urodził się w złotej klatce i po prostu całe życie macie dobrze. Nie. E, dlatego zrozummy też tych ludzi i wiedzmy o tym, zdawajmy sobie sprawę, że każdy, każdy, obojętnie kto nie pokazuje, jakie to super życie ma, ma też problemy. Naprawdę. E, u mnie jest jak jest, dobra, ja się tak staram zawsze iść naprzód i wychodzić, yy, no szukać rozwiązań z danych sytuacji i tak dalej. Nie jest też lekko, a zwłaszcza, że się samemu, to trzeba naprawdę nieraz, no, sporo się, wiecie, ma się jakieś takie emocje, ma się stres, ma się strach i trzeba to wszystko pokonać i jako tako sobie w głowie poukładać, żeby wyjść ze złej strefy na taką lepszą. I powiem Wam, że już dzisiaj od samego rana miałam kontakt z osobami, które w ogóle są dla mnie po prostu no niepotrzebne. Ja też nie chcę, nie chcę, a się ciągle ktoś coś i po prostu mam dosyć, powiem Wam szczerze dzisiaj. No, porażki, dyskusje, kurwa i, i wszystko po kolei, nie? A tak naprawdę, tak naprawdę jak przychodzi co do czego, to nie mają ludzie jaj w spodniach, żeby powiedzieć prawdę, żeby pokazać się ze strony takiej, jak jest, tylko kłamią, oszukują, albo na przykład owijają w bawełnę i po prostu nie mogą iść prosto, tylko muszą robić o tak. I to jest to, co mnie najbardziej rozpierdziela i znam parę takich osób, niestety, yy, które są debilami i tyle. Nie da się tego wyjaśnić. Tak czy siak, przez to, że mam takie emocje w sobie i taka ja dzisiaj jestem bardzo podenerwowana, oczywiście przez ludzi, nie? Nie przeze mnie samą, nie przez moją sytuację w domu, tylko przez innych ludzi, którzy na to niestety mają wpływ ze względu na ich zachowanie i na to, co, co się wyrabia. Stwierdziłam, że pójdę chyba poćwiczyć, żeby to z siebie jakoś wywalić, bo ja Wam powiem, że jak mam właśnie takiego kurwa, to ja wtedy <laughs> najlepszy mam lajstung w ćwiczeniach i wtedy mi najlepiej idą te ćwiczenia i trzymam się i, i idę naprzód i robię to, żeby, wiecie, tak dopingować to do końca, bo mi się po prostu chce z tej złości. No, także to chyba zrobię. Śniadanko zjadłam, to dobrze, to jest ok, potem sobie coś tam upichczę, ale też wczoraj nic nie kupiłam po pracy, bo byłam wykończona, wzięłam tylko, kupiłam wodę i przyjechałam do domu. I potem sobie myślę, kurde, miałam sobie coś kupić, jakieś warzywa albo coś na dzisiaj. Ale coś tam wykombinuję, bo mam pieczarki i może coś tam wezmę, zrobię. No, także się chyba wezmę teraz, słuchajcie, za ten sport i później jeszcze się do Was odezwę.
Jak już będzie po. Bo po prostu nie dam rady dzisiaj, słuchajcie, nie dam rady. Okropny jest dzień. Napiję się teraz szklankę wody, poćwiczę i powinnam się poczuć lepiej. Trzeba to jakoś zaakceptować i odpuścić. I tyle. Także idę sprzątać, słuchajcie, bo nie będę się tutaj, wiecie, denerwować dalej. Sprzątać. Idę ćwiczyć, jakie sprzątać. Potem jak poćwiczę, to posprzątam pranie, zrobię jakieś, poodkurzam. Dobra, także do później, kochani. Jeśli u Was też tak bywa, to bierzcie ze mnie przykład. Od razu ten problem rozwiązać trzeba, wyjaśnić sytuację, żeby później to w głowie długo nie siedziało, a jeśli ta osoba na przykład albo ten ktoś nie chce tego robić, no to powiedzieć, słuchaj, jest okazja, chcesz wyjaśnić, nie chcesz, to nara i już do tego tematu nigdy nie wracamy i jest koniec i tyle. No ale mówię, nie mają jaj w spodniach ludzie niektórzy, nie mają. Kończę, idę ćwiczyć i później yy, się odzywam. Mam nadzieję, że w lepszym stanie. Hej kochani, yy, mamy już późny wieczór, słuchajcie. Ej, mnie tak od południa strasznie boli głowa, że ja już nie wiem sama, co mi jest. Wzięłam tabletkę i mi nic nie przechodzi. Leżę po prostu cały czas na łóżku i nie umiem wytrzymać. Dzisiaj mnie do południa, jak jeszcze rozmawiałam z mamą przez telefon, to było około osiemnastej, bolało tu za uszami po lewej i po prawej, a teraz boli mnie tu w skroniach. Ja nie wiem, czy to jest z tej pogody, czy co. Bo ja mam bardzo rzadko ból głowy. Ja nawet w miesiączkę nie mam bólu głowy. Ja nigdy, bardzo rzadko. A dzisiaj to mnie normalnie rozpierdziela tak i że nawet tabletka mi nie pomaga. To jest okropne. Słuchajcie, poćwiczyłam. Tak poćwiczyłam, że zrobiłam dzisiaj wszystko. Zrobiłam maszynę, zrobiłam tą moją deskę wibracyjną, zrobiłam hula hop. Potem sobie ugotowałam jedzenie, także na jutro będzie. Jak mama przyjedzie do mnie, to sobie może też zjeść, bo du- dużo zostało. Ja zjadłam tylko troszeczkę. Eee, robi łeb pęknie. To jest nienormalne, nie? Ja idę też za chwilkę w sumie spać, bo powiem wam szczerze, że ten dzień nie jest moim dniem. Jakieś takie oczy ja mam czerwone, ja nie wiem, co się ze mną dzieje. Tak jakbym płakała, ej. I łzawią mi cały czas. Ja pierdziule, co to jest, migrena jakaś, czy co? Nie no, miejmy nadzieję, że to jest tylko z pogody, bo ja jutro idę do pracy i ten... Ja jutro idę do pracy i chciałabym się dobrze czuć. Powiem wam szczerze. Też mam jakoś katar, chyba mnie nic nie rozkłada. Normalnie nie. Ja tam... Nie może być, słuchajcie, nie może być. No, ale za chwilę też idę zmywać makijaż i idę y, się kłaść, bo jestem nie, nie, nie do życia, nie wiem, co mam z tą głową.
Dziwne rzeczy. Ale słuchajcie, bo o, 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 wejdę na komentarze. Co wy tam pisałyście fajnego? Mm, mm, mm. <laughs> Edi, rozpieszczasz nas czterdzieści minut. Eee. Edi to tak jak ja. Kocham słodycze. Jak nie zjem kosteczki czekolady, to <laughs> całą zjem. A ja... Super, jak Kleo i Siwar... No, dużo osób pisało pod ostatnim filmem, że Kleo z Siwarkiem, ta ich miłość to po prostu... O, że wiecie. Że się cały czas lizały, a ja gadałam i się nikt na mnie skupić nie mógł, tylko wszyscy na koty patrzyli. To jest to. No, że ogólnie jeśli chodzi o komentarz tamtej kobiety, to że to jest toksyczność i to było chore i no oczywiście, że tak, macie rację, to nie jest normalne pisać takie rzeczy, ale to już było dawno, ja wam tylko chciałam opowiedzieć, bo mi się przypomniało. To już było bardzo dawno temu. Kiedy to było? Trzy tygodnie, cztery? Już nie pamiętam. No, a jeśli chodzi o, słuchajcie, o Mariana, bo y, tam też były właśnie bardzo dużo komentarzy, a ja chciałabym, żebyście wy się skupiały głównie, głównie na mojej osobie, na tym, co ja mówię, albo na tym, co się mnie tyczy i tam mnie komentowały, ale osób trzecich wolałabym nie, dlatego te komentarze usunęłam, dwa chyba usunęłam, gdzie było imię e, i tak dalej, bo za dużo tego było, praktycznie co drugi tam było od Marian, Marian. Ja nie chcę, żeby to było, wiecie, takie skupmy się na mnie, na mojej osobie, piszcie o mnie i tam jeśli chodzi o moje tam, wiecie, y, życie, albo jeśli chodzi o hejt czy coś, to w moją osobę tak. No. Ja wam po prostu tylko opowiedziałam sytuację, że wiecie, to i to ludzie opisują, potem opisują w wiadomościach, są ścipskie osoby, albo na przykład właśnie chamskie osoby i tak dalej, i tak dalej. Nikt nie wie jeszcze, co będzie. Nikt nie wie, co będzie. My też mamy ze sobą kontakt i tak dalej, także nie, nie piszmy tutaj o innych osobach. Tak samo o tamtym ciulu byłym, o tamtym to już w ogóle nie chcę nic słyszeć, bo po prostu no, to chyba wystarczy ta reakcja, nie? Myślę, że każdy rozumie. Aż mnie otrząsło. Uwierzcie mi. Uff, także o tamtym człowieku to już w ogóle nic na moim YouTubie. Nic. Proszę. I słuchajcie, yy, no, także bardzo Wam dziękuję za odzew, za Wasze zrozumienie, za Wasz doping, za wasz, yy, w ogóle za Waszą otuchę, bo bardzo dużo z Was w ogóle mi dało otuchy i właśnie i, i w, poszło w moją obronę i tak dalej i pisało, że taki człowiek to tylko tutaj ma. No i to tak jest. <clears throat> Ale fajnie, że mogę na was polegać, fajnie, że wam mogę takie coś opowiadać i że wy to też rozumiecie i że to tak podchodzicie do tego tak, wiecie, e, fajnie, naprawdę fajnie. Cieszę się, że was mam. Jestem szczęśliwa, że mogę do was tak o wszystkim sobie pogadać w sumie, no. Oczywiście, że są wyjątki, bo są osoby bardzo dziwne, które dziwacznie podchodzą do różnych sytuacji, ale dobra, to już nie wnikajmy, my to rozumiemy, nie? My jesteśmy na tyle świadome i na tyle ogarnięte, że my to jeszcze wszystko rozumiemy. I tak, moje drogie, kochane panienki, em, dodaję wam teraz vloga z food haulem i z tym obiadkiem, i z tą sałatką owocową i tak dalej. I teraz przerabiałam ten vlog i tak myślę, Boże, jak ty tam mlaskałaś. Ale wiecie co? Ta kamera strasznie wywołuje właśnie mlaskanie. Bo jak ja jem, to, to jest normalne, że człowiek żuje i tak dalej. Ja tam nie mam z tym problemu i wiecie, ja jestem swojska baba. Mi nie chodzi o to, że ja się wstydzę. Ale strasznie ta kamera przez ten ciciek tutaj chyba em, wywołuje właśnie te takie albo na mlask, albo nie wiem, jak się pije, czy jak się przełyka. Strasznie takie rzeczy wy, wy, wyciąga. Wiecie, o co chodzi. Nie za bardzo mi to odpowiada, ale mi to tam nie przeszkadza, bo nie wiem jak wam. Mam nadzieję, że wam też nie przeszkadza. A jeżeli tak, to przesuńcie po prostu ten <laughs> kawałek, gdzie ja coś jem, albo, bo to jest rzadko, że ja coś jem na wizji, ale akurat tą sałatkę tak jadłam, mówię, Boże, jak mlaskałam i tak, wiecie. No ale co? No jak jadłam, tak jadłam, no Boże drogi, nie róbmy afery. <laughs> Mam nadzieję, że nikogo to nie zraziło. No i kochani, ja idę, kocha, kochani moi najdrożsi, ja idę, słuchajcie, do spania. Wam chciałam wszystkim życzyć wesołych świąt. Odpoczywajcie, radujcie się z rodziną, smacznego śniadanka, smacznego jajeczka, mokrego dingusa w Polsce. Tutaj tego nie ma, ale w Polsce jest. Fajnie, fajnie. Myśmy się zawsze lali wodą, ile wlazło, słuchajcie, wiadra, węże, wszystko szło. Czy ty mi gryziesz kabel? Nie, nie? Pysiu musiu. Misiu nie gryzie kabelka, nie patrzcie sobie, śpi tu moja Zuzia i tam Zuzia. A tamta Zuzia tak dzisiaj chrapała, że powiem wam szczerze, że jak człowiek. Ja mówię, tego, tego wzięło dzisiaj na sen. Jak on chrapał. Ja leżę, przerabiam dla was vloga, a on zaciąga jak facet, jak człowiek. Ja nie potrzebuję faceta, ja mam. Chrapie, <laughs> śni mu się coś, zaczął tak przeżywać, a jak ja widzę, jak on przeżywa, to ja za chwilę, wiecie, bym chciała go obudzić, bo mi go szkoda. Zobaczcie, jak on słodko śpi. On jest taki słodziak, ja bym go zjadła zawsze. No i ciebie też, królewno moja. Tak, wy jesteście takie kochane moje perełki.
No tak. No leżcie, leżcie, śpijcie ładnie. No i ten. No i słuchajcie, e, co? Wesołych, wesołych, jeszcze raz wesołych świąt. Mimo wszystko yy, radujmy się. <laughs> Yy, wesołego alleluja. Zjedzcie fajnie śniadanko, my będziemy mieć super śniadanko, my mamy wszystko, wszystko po prostu, wszystko mamy, co, co powinno być na stole. Będzie piękny stół, może zrobię zdjęcie i Wam dam na Instagrama, więc wchodźcie na Instagrama Edyta Edi trzydzieści jeden i ten, i no i tak, i widzimy się już po świętach prawdopodobnie, bo jutro raczej vlogować nie będę i w święta, bo wiadomo, że ten czas chce się jednak być z rodziną, ale postaram się może w poniedziałek, w to drugie święto, nagrać vloga i Wam wrzucę już po świętach, nie? Ale na pewno jeden dzień sobie zrobię przerwę, no bo przecież nie będę cały czas z kamerą latać. Chociaż może Wam zrobię przebitki, aby jak będziemy robić śniadanko, jak gdzieś pójdziemy, może pojedziemy na jakiś spacerek, a potem to Wam dodam po świętach już, nie? Na spokojnie. Także tak, kochani. Bądźcie zdrowi, dbajcie o siebie, szanujcie się. Wesołych, wesołych świąt jeszcze raz ode mnie dla Was i oczywiście od mojej mamusi, od mojej najbliższej rodzinki. E, I tak, i dla Was wszystkich wszystkiego dobrego. Niech dzieci Wasze szukają zajączków. Mam nadzieję, że Wam do, pogoda dopisować będzie, bo u nas niestety deszcze. I niech dzieci szukają y, tych koszyczków i ja zawsze szukałam na dworze to między choinkami, gdzieś tam to w stodole, w sianku. No, myśmy mieli bardzo dużą, y, wiecie, tą w domu, w rodzinnym y, gospodarkę i przestrzeń i tak dalej, więc było gdzie szukać. I to były super wspomnienia, jak się szukało tych koszyczków pochowane wszędzie, w stodole, w sianie, pod choinkami gdzieś z przodu. <laughs> Jezus, jak ja to lubiłam. Uwielbiałam. I tam nie było dużo, bo tam były, wiecie, to pomarańcze, to jakieś pierdoły, to tam zajączki z czekoladki i śmigusówka, tam pierdółka. Ale to było takie kochane, jak to się szukało, że był zajączek. Jeszcze tak fajnie z tą rzeczką owinięty koszyczek yy, przystrojony. Był zajączek, był zajączek, o Jezu, zajączek był u mnie. To nie zapomnę tego nigdy. No. Moja mamusia zawsze dbała o to, żebyśmy mieli yy, no, z dzieciństwa takie w stu procentach dzieciństwo. To było miłe. Zobaczymy, może powspominamy wspólnie z mamą przy stole i coś nagram. Pomyślę, pomyślę nad tym. Dobra, kochani, uciekam. Buziaczki dla Was. Dziękuję, że jesteście. I do następnego. Pa, pa!